To dobrze, bo ja byłam przekonana, że on jeszcze będzie miał, bo kurde, no naprawdę nie wiedziałam po prostu, że tak nie będzie.
Dobra, poczekajcie, bo tutaj się robi zagmatwanie. Czyli finalnie teraz jakby już jesteś świadoma, gdzie popełniłaś błąd, tak?
Baranek.
Że to było w nazewnictwie.
Tak, jestem stuprocentowo świadoma.
Okej, to powiedz mi co z tymi pozwami, bo ty...
I nawet powiem tutaj na live'ie, że z okazji tego, że jest mi strasznie głupio, że popełniłam taki błąd, ponieważ jest to dla mnie mega krzywdzące, że akurat ze zwierzęciem mam
Titi. 10 złotych.
Poczekajcie, to nie jest krzywdzące dla ciebie, tylko krzywdzące bardziej dla tych ludzi, którzy się wkręcili w to, a nie, że dla ciebie krzywdzące.
właśnie dramę. Mogłabym mieć dramę o wszystko inne, że... Ale słuchajcie, że pieniądze, które zarobię z OnlyFansa, przeznaczę troszeczkę też na inne jakby fundacje, żeby pomóc psom.
Fundacja Człowiek. 15 złotych.
A ile wtedy zebrałaś na tej zbiórce?
Zebrałam jakieś 4000 ponad, ale oni wydali mi o wiele mniej, bo oni tam jakiś procent od tego wywali.
Adrian. 100 złotych.
Dobra, i ty tutaj mówisz, że ile dasz na jakieś fundacje w związku z tym?
Ja. 5 złotych 87 groszy.
Te 4000?
Ile trzeba na OnlyFansie wpłacić, żeby na pieski poszło?
Myślę, że nie wiem, 500 na jednego, 500 na innego, czyli tak z tysiaka.
To i tak jesteś 3 tysiaki do przodu, <laughs> dziewczyno.
Magia. 5 złotych.
Nie rozumiem.
No nie wiem, jeżeli już chcesz zadość uczynić, no to zadość uczyń, że tą całą kwotę oddajesz, nie?
Boże, jedyny.
Taka moja rada. Zrobisz jak uważasz.
No nie, po prostu pokażę wszystkie paragony i tak dalej.
Menadżer mówi.
Będzie, że wydałam daną kwotę i jeszcze w zamian wynagrodzenia za to, że po prostu wprowadziłam ludzi w błąd, to jeszcze płacę na inne pieski, bo jakby mi bardziej szkoda jest zwierząt niż kurde ludzi, bez urazy oczywiście.
Okej.
Tak zwane szczytne kurestwo.
Okay.
Sylwek, to jest twój test jako menadżera, spróbuj ją przekonać.
Znaczy to ja z nią pogadam prywatnie, nie o tym. A powiedz mi...
A Julka, możesz dać po 1000 na przykład na 4 organizacje wsparcia. Ja ci mogę dać kontakty, bo dzisiaj cały dzień gadałam właśnie ze schroniskami, z azylami dla zwierząt i to by było super, bo jak z tego OnlyFansa masz rzeczywiście jakieś pieniądze takie dobre, to możesz część z tego poświęcić i to będzie rzeczywiście bardzo fajne.
A właśnie, ja bym chciał zapytać, jakie są pieniądze z OnlyFansa? Ile tam masz osób?
To już pisaliśmy prywatnie, zwiększyło się po prostu troszkę więcej.
Gabriela Martinez.
Czyli jakiego rzędu to jest pieniądze z takiego OnlyFansa?
200 złotych.
No nie wiem, czy mogę mówić takie jakby rzeczy.
Pozwalamy.
Wataha ceni szczerość.
Możesz mówić, nie ma zakazu.
No tak, No nie wiem, póki co powyżej zarobiłam 6 tysięcy dolarów
Bo Maja Staśko się zastanawia o założeniu, dlatego właśnie chcielibyśmy...
Bardzo śmieszne, Wardęga, super śmieszne.
no i jeszcze, słyszycie mnie?
Tak, słyszymy.
6 tysięcy dolarów i jakoś i jeszcze z Blika z 3000 dostałam.
President 20. 5 złotych.
6 tysięcy dolarów to 9 tysięcy dolarów. A ile masz tam osób na tym OnlyFansie?
To 87 ostatnio chyba patrzyłam.
Ile? 187? O, to dobre pieniądze.
Super, to po 1000 na 4 organizacje wsparcia to jeszcze ci dużo zostanie.
Tak.
Bo to będzie bardzo fajne.
No, ja bym dała więcej, gdybym mogła, tylko ja chcę się przeprowadzić i jakby zainwestować w robienie live'ów, w sensie <laughs>
KAPIPVP 69 pyl. 5 złotych.
Takich jak Natsu?
robienie streamów.
Nitro.
No co?
Przepraszam, bo komputer mi się zepsuł i chciałabym streamy robić i w
Ta sama branża.
Ale dobra, jak zarobiłaś 9 tysięcy, jak 9 tysięcy dolarów zarobiłaś, to starczy i na komputer, i na te zadośćuczynienie, a wtedy ludzie ci dzięki temu odpuszczą, bo tobie zależy, żeby ci ludzie odpuścili.
końcu no wziąć się za siebie, że tak powiem, nie?
To weź trochę się poświęć, nie polecisz raz na jakieś wczasy do Grecji i będziesz już miała pod ramię, nie?